Kiedy Bóg chce cię wynieść, zawsze zaczyna od trzech kroków. Krok pierwszy. Upokorzenie. Będziesz źle rozumiany, poniżany, zdradzany. Będziesz się modlić, ale nie otrzymasz odpowiedzi, lecz ta cisza jest święta. To właśnie tam, w ukryciu, Bóg kształtuje twój charakter. Krok drugi. Posłuszeństwo. Bóg poprosi cię o wykonanie trudnych rzeczy, o przebaczenie, o odpuszczenie, o miłowanie tych, którzy cię zranili. Nie zrozumiesz wszystkiego, ale posłuszeństwo otworzy drzwi, których nigdy nie otworzyłbyś o własnych siłach. Krok trzeci. Wyniesienie. Przychodzi nagle, nikt się ciebie nie spodziewa, ale Bóg już przygotował cię w ukryciu. Ci, którzy widzieli, jak płakałeś, zobaczą, jak chwalisz Jego imię. Pierwszy list Piotra, rozdział 5, werset 6. Uniżcie się więc pod potężną ręką Boga, aby was wywyższył w odpowiednim czasie. Jeśli kochasz Boga i nie wstydzisz się Go, przekaż tę wiadomość swoim bliskim i nie zapomnij powiedzieć Amen. Mój przyjacielu, jeśli chcesz zanurzyć się głębiej w prawdę o zależności od Boga, kliknij link WhatsApp na stronie głównej mojego profilu i dołącz do grupy studyjnej Słowa Bożego za darmo, aby dowiedzieć się więcej o Słowie Bożym. Nie zapomnij zasubskrybować. Niech Bóg błogosławi nas wszystkich.